Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i dzisiaj odpowiedź na pytanie, co się dzieje z kanałem. Wczoraj co się stało z kanałem, dzisiaj co się dzieje z kanałem. Dobra, zacznijmy od początku. Pierwszy rzut oka na to, co się stało, a mianowicie w dniu wczorajszym wyłączono mi bez zdania racji możliwość zarabiania na filmach umieszczanych na kanale. Co zrobiłem w tej sytuacji? A mianowicie zgodnie z tym, czego żądał YouTube, nagrałem odwołanie i tutaj na samym dole właśnie to odwołanie widzimy. Jak Państwo widzą, jest to film z tym, co tak jak oczekiwał tego YouTube, niepubliczny. Jest to film, na którym dalej jest wyłączone docelowo przez YouTube'a zarabianie. No i tutaj nie ma żadnej informacji, że nie ma na nim żadnych ograniczeń. Jest data przesłania, wyświetlenia, komentarze, polubienia, procent głosów pozytywnych i tak dalej. Jak Państwo widzą, wyświetlenia 0, komentarzy 0, polubienia i tak dalej 0, kreska, która oznacza, że nic tutaj nie ma. Potem mamy film Co się stało z kanałem, który jak Państwo widzą został wrzucony później. Na filmie Co się stało z kanałem jest 3184 wyświetlenia, 106 komentarzy i 476 ocen pozytywnych, czyli tutaj wszystko działa. Natomiast odwołania, które nagrałem na żądanie YouTube'a, ponieważ to miała być forma odwołania w formie wideo, ono nawet nie zostało raz otworzone. I tutaj mamy z godziny mniej więcej 10, jak wygląda sytuacja przy okazji kolejnych filmów, które się później na kanale pojawiły. P11G Kobus 11 na sterydach to jest ten film, który Państwo pół godziny temu, czy tam 15 minut temu mieli premierę tego filmu. No i widzicie, są dwa te filmy. Pierwszy jest niepubliczny, ponieważ na tym niepublicznym filmie miałem inne zakończenie, nie odnoszące się do sytuacji z dnia 14 marca z godziny mniej więcej 21. Natomiast rano musiałem <laughs> przerobić ten film i wgrać go, zmontować go, wgrać go jeszcze raz. No dobrze, że miałem dzień wolny, bo tak to byście Państwo dalej słyszeli, że nie zarabiam na filmie, mimo iż faktycznie na nim zarabiam. Natomiast wiemy, że odwołanie zostało rozpatrzone i zostało <laughs> rozpatrzone pozytywnie, czyli YouTube zapoznał się z moim odwołaniem, w ogóle go i rozpatrzył je pozytywnie, w ogóle się nie zapoznając z treścią.
To jest trochę nielogiczne, to jest trochę tak, jakbyśmy przynieśli pismo do urzędu i urzędnik by nawet nie otworzył koperty, tylko by od razu kliknął, że załatwione. To jest nieuczciwe podejście i to jest nieuczciwe traktowanie nie tylko mnie jako tutaj twórcy, ale także państwa, którzy wczoraj pośpieszyliście naprawdę mi na pomoc, którzy wczoraj pośpieszyliście mi ze wsparciem. Ja tego wsparcia nie zapomnę. Natomiast pokazało mi to tylko jedno, że na jakiejkolwiek współpracy z YouTube'em nie ma co polegać i jest to zwyczajne po prostu oszustwo ze strony YouTube'a, bo zostałem potraktowany tak, jakbym był głupi i że ja zostałem potraktowany tak, jakbym był głupi, no to trudno. Parę razy w życiu tak zostałem przez różnych ludzi, przez różne instytucje potraktowany. Natomiast najgorsze w tym wszystkim jest to, że państwo, którzy wyciągnęliście do mnie pomocną dłoń i państwo, którzy udzieliliście mi daleko idącego wsparcia, zostaliście też postawieni w sytuacji bardzo niekorzystnej i niekomfortowej i uważam, że to jest ze strony YouTube'a po prostu szczyt podłości. Oczywiście wczoraj za te wyświetlenia, które były pod filmem jak 125B, czyli gdy wszystko idzie nie tak, raczej zarobku żadnego mieć nie będę. Natomiast tylko pod tym filmem było ponad 7,6 tysiąca wyświetleń. Pod tym filmem było co najmniej 13 nowych subskrybentów. No więc to jest po prostu ze strony YouTube'a podłość i prawdopodobnie za film, przy którym też musiałem trochę czasu spędzić, który musiałem przygotować, prawdopodobnie zarobię na tym filmie bezpośrednio nic. Wirtualna kawa jest traktowana jako darowizna, natomiast ja się z tego rozliczam jako normalnie z zarobku i tutaj muszę powiedzieć, że jestem pod bardzo, bardzo jestem podkurzony wczorajszą sytuacją i teraz będę mówił zupełnie otwarcie. Będę mówił zupełnie otwarcie. Będę musiał pomyśleć o zmianie formy współpracy z platformą YouTube, o zmianie, jeśli chodzi o plany dalszej działalności, bo pokazała mi ta sytuacja z dnia wczorajszego, że Nie jest to działanie ze strony YouTube'a, które prowadzi do jakiegoś tutaj rozwoju i normowania się sytuacji. Wprost przeciwnie, tutaj jest podejmowanie kroków, które mają służyć albo przegonieniu mnie z tej platformy, albo mają służyć temu, że YouTube sam będzie tracił na tym pieniądze. No bo jeżeli jest monetyzacja kanału, no to siłą rzeczy część tych pieniążków, które ja zarabiam, to i tak lwią część z tego, co jest wypłacane dla mnie, zabiera YouTube. Ja nie wiem, czy tam zarabiam około 40% tego, co YouTube zarabia, czy około 30%, czy 50%. 50% to raczej nie. Nie wiem, ale naprawdę większą część tych pieniędzy zarabia YouTube. No i nie będę ukrywał, że są miesiące, kiedy jestem na naprawdę sensownym przychodzie, a są miesiące, kiedy jestem no, na mniej sensownym przychodzie, ale YouTube i tak ma regularnie z tego ładny, ładny, naprawdę ładny grosz. Także, że tak to wygląda. Dzisiaj z mojej strony tyle. Będziemy myśleć, co dalej. Obawiam się, że ta sytuacja, która miała miejsce, wymusi na mnie nagrywanie filmów w formie vlogów dla widzów, nie tylko dla widzów wspierających, gdzie będę mówił o tym, co będziemy dalej robić, jak będziemy to dalej ciągnąć, bo innego wyjścia na chwilę obecną nie ma, a YouTube zaczyna ze mną pogrywać. Teraz chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom, które wsparły mnie w dniu wczorajszym. Było tych osób około 53. Pierwszą osobą, która tego dokonała, był pan Piotr. Tutaj jest pseudonim Piotr TGSP9TDC. Następnie pan Tomek Murtas, Gnagoma, Zdzisław Etel, Bolo 525, Krzysztof Firko, Janusz Dudek, Seba, Konrad, Robert Szymański, Mariusz Oziomek, Artur Wojciechowski, Jarosław Kosk, Leszek Mioduchowski, Piotr, Krzysztof Piszczek, Robert Walc, Adam Kucharski, R, dwie kropki, dwie kreski, poziome, Makwa 153, Łukasz Żelazowski, Mikołaj Nazimek, Arkadiusz Kania, Paweł Siwek, Arkadiusz Truś, Wykwintny Kaczor, Paweł Drzazga, Maciek Rościszewski, Babinicz na Litwie, Szymon, Krystian Bodzioch, BC, Marcin Wojewódzki, Pa, chyba tak przeczytam dobrze, Piotr Kutera, Bernard Celiński, Pankins San, Adam Tokarz, Tomasz Mikołajczyk, Jarek Owczarek, Andrzej Kliszewski, Jarosław Harczuk, Mikołaj Kołodziej, Wojciech Kwiatkowski, Piotr Zawadzki, Proktolog, przepraszam, amator, Erno Nemeczek, Mateusz Grzywa, Piksa, Janusz Pisula, Jan Jasam, Łukasz Rog i na końcu mi się wyświetlił Michał. Natomiast tych osób było więcej, było znacznie więcej. Było około ich 53 z tego, co widziałem, możliwe, że nawet więcej. Dlatego też tym osobom bardzo serdecznie dziękuję, tym wymienionym zarówno tutaj w filmie, jak również tym, których nie wymieniłem, bo po prostu nie zwróciłem uwagi, nie zauważyłem. Więc bardzo serdecznie tym wszystkim osobom dziękuję. Naprawdę jest to dla mnie bardzo ważne, to wsparcie z Państwa strony i chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Czuję się naprawdę zaszczycony tym, że Państwo mi przyszli z takim wsparciem, że udzieliliście mi Państwo takiego zaufania i mam nadzieję, że tego zaufania nie zawiodę, że będą się materiały pojawiały, że będą to materiały, które będą Państwa pociągały, interesowały i że będą się te materiały pojawiały regularnie. Bardzo serdecznie dziękuję za całe wsparcie, które do mnie w ostatnich dniach napłynęło. Serdecznie jeszcze raz pozdrawiam i chciałbym życzyć wszystkiego dobrego. Bardzo serdecznie dziękuję. Do widzenia.